Dziękuję. Kwiat. Rodzaj męski. Cud. To samo. Owoc nieugięcie ubrany w Adama. Coś się tu nie klei. Opatrzność? Gdzie tutaj kobieta? To przecież jej barwy, jej opactwo, jej świat baśni i szans dla nas. Czas wszystko pokręcił. Wulgaryzm, piękno przed wyrębem, nijakość. Ja wszak po swojemu wam wszystko oddaję, nie tknę. To bluźnierstwo, obraza obrazu. Wszystkiego dobrego. To wszystko jest wasze i dla was. To wasze królestwo, wasz czar, wasza klasa, zbawienie, potęga, prawda.